Gun Talk Music.
Rap na blat!
Rap na blat! Siemano, z tej strony Kałach.
Witajcie, z tej strony Kacper.
A dzisiaj omówimy sobie głośną sprawę, która wybuchła wokół rapera Kartkiego.
Dokładnie tak, bardzo brzydka sprawa i tak naprawdę nie odzywalibyśmy się wcale, natomiast bardzo nas poruszył pewien aspekt tej sprawy.
Tak, generalnie mnie najbardziej poruszyło to, jak masa ludzi w internecie potrafi po prostu ocenić i niszczyć drugiego człowieka, pisać hejterskie, nienawistne komentarze na podstawie szczątkowych dowodów i często pomówień. To jest bardzo smutne, warto zauważyć przede wszystkim na początek.
Tak jest, zarówno jak i po stronie Kartkiego, jak i po stronie Wiktorii, bo to o nią chodzi, w tej sprawie też e, mogliśmy zaobserwować, jak bardzo szybko ludzie ich niszczą po tym, co czytają w internecie.
U nas nie znajdziecie odpowiedzi, która z tych stron jest winna, to dopiero oceni tak naprawdę sąd. I myślę, że powinniście się powstrzymać przed wydawaniem opinii, ponieważ sprawa jest bardzo skomplikowana, wielowątkowa i nie da się tego ocenić, nie będąc częścią tej sprawy tak naprawdę.
Przede wszystkim tak naprawdę w dużej mierze jest prywatna i dlatego zostawmy osąd e, tym ludziom, którzy się powinni tym zajmować. Zajmijmy się natomiast przemocą.
Tak, przemoc to zjawiska bardzo złe, aczkolwiek bardzo powszechne w Polsce i w polskich domach. Nie tylko przemoc mężczyzn wobec kobiet, ale też kobiet wobec mężczyzn, czy nawet rodziców wobec dzieci, czy dzieci wobec dzieci, która pojawia się w szkołach.
Dokładnie tak, mamy dane, bo przygotowaliśmy właśnie tutaj, w której pokazuje to, że w roku dwa tysiące osiemnastym jest osiemdziesiąt osiem tysięcy ofiar, e, proszę Państwa, przemocy domowej, w tym jest sześćdziesiąt pięć tysięcy kobiet i dziesięć tysięcy mężczyzn.
Tak, jest to liczba zdecydowanie zatrważająca, bardzo duża, trzeba przyznać. Jest to bardzo duży problem. Większość Polaków tak naprawdę, myślę, nie wie, co zrobić albo jak sobie z tym poradzić, kiedy słyszy jakiś płacz za ścianą, kiedy słyszy krzyki, kiedy słyszy kłótnie, kiedy słyszy bicie dziecka chociażby.
Dokładnie tak, bo w gruncie rzeczy myślimy wtedy, Boże, to nie nasza sprawa, a co jeżeli ta matka albo ta poszkodowana osoba powie, że wcale nic złego się nie działo, przecież to nie moja sprawa, ja mam swoje problemy, jeszcze będę mieć więcej kłopotów przez to, a to nie jest wcale dobre podejście.
Posłuchajcie, przede wszystkim nie możemy być bierni wobec przemocy. Jeśli wiecie, że taka sytuacja zachodzi, najlepiej byłoby po prostu porozmawiać z Z kimś, z kimś po prostu, kto według was jest może cierpiącym w tej sytuacji, zapytać.
Z osobą poszkodowaną, cierpiącym. Zapytać, co, pot-, czy, co potrzebuje, czy może coś pomóc, a może ta osoba już sama jest gotowa na to, żeby zgłosić tę sprawę i wtedy y, bardzo łatwo można to zgłosić.
Często taka osoba pewnie też wam się nie przyzna, bo będzie jej wstyd po prostu, czy nie będzie potrafiła o tym szczerze porozmawiać.
Tak.
No, no i w takich przypadkach myślę, że trzeba szukać pomocy już gdzieś dalej, bo wszelkie samosądy w takich sprawach też mi się wydaje, że nie są rozwiązaniem i nie są wskazane.
Tak. Oczywiście, że nie. Trzeba też pamiętać o tym, że takie osoby poszkodowane często są y, zamknięte w mechanizmach, które są wytworzone e, podczas właśnie takiego e, spotkania z, ży-, i życia y, z, ze swoim e, oprawcą. E, dlatego warto też pamiętać o tym e, przy po-, próbie pomocy takim, takiemu człowiekowi.
Tak, też bardzo nie podobają mi się komentarze, które często widać w internecie, Które są po prostu tak bzdurne i tak mm, po prostu pełne nienawiści, takiej ludzkiej głupoty i braku zrozumienia, typu, że on powinien jej ją mocniej uderzyć, albo że ona powinna go pobić, albo powinna po, po kumpli zadzwonić.
Jak, tak, jak na przykład w tych aferach, gdzie taki na przykład raper ma większe, więcej e, fanów, e, przepraszam, że ci przerwałem, że ma więcej fanów niż, e, niż ta poszkodowana kobieta na przykład i ci poszkodowani po prostu fani, ci fani tego rapera, to on poszkodowaną atakują, mówiąc, do, też bym jej zajebał, ale wariatka, niech się odpierdoli od naszego rapera.
Tak, proszę, nie róbcie czegoś takiego, że polaryzujecie środowiska, że fani hip-hopu polskiego stoją za Kartkim, fani załóżmy jakimiś tam mody, czy załóżmy też jakieś kobiety stoją za yy, tą panią modelką, bo to jest bardzo słabe. Myślę, że powinniśmy wszyscy stanąć w jednym szeregu przeciwko jakiejkolwiek przemocy, tak.
Przemocy! Dlatego robimy akcję Stop Przemocy i pod tym filmikiem będziecie już mieli hashtag, który będziemy udostępniać przy okazji tego filmiku. Was też będziemy prosić o to, aby w tej akcji uczestniczyć. Będzie wy-, wystarczy tylko e, dać hashtag na e, waszym story, bądź dawać hashtag przy zdjęciach, które wrzucacie na Instagram czy też Facebooka. Stop Przemocy.
Ja myślę, że to na pewno nie będzie jakoś bardzo popularna akcja, ponieważ zdecydowanie ludzie teraz bardziej są zainteresowani fejmem, gwiazdami, blichtrem i tanim poklaskiem niż rozwiązywaniem problemów, ale myślę też, że warto robić dobre rzeczy i starać się naprawiać to społeczeństwo i dbać o to społeczeństwo.
Ja na przykład wierzę, powiem Ci szczerze, że ta akcja ma szansę naprawdę odnieść jakiś sukces, przynajmniej w, zostać w świadomości tych ludzi, którzy się będą interesować problemem.
Na pewno też y, wstawimy jej jakiś link w opisie do poradni i do miejsc, w których można uzyskać pomoc. Warto zaznaczyć też, że przemoc to nie jest tylko przemoc fizyczna. Występują tutaj różne formy przemocy.
Tak, w-, do formy fizycznej zalicza się bicie, popychanie, szarpanie, kopanie i duszenie.
To wiadomo, takie...
Do psychicznej, e, formy przemocy jest to, kiedy kogoś się obraża, kiedy kogoś się wyzywa, poniża, nie pozwala na kontakt z bliskimi na przykład, kontroluje czyjeś działania, e, stale krytykuje.
To warto też tutaj dodać, że często na przykład w szkołach dochodzi do przemocy, sytuacji, w której dzieci są wyśmiewane po prostu, bo są biedniejsze na przykład, czy po prostu za inne rzeczy.
Ale też w pracy, gdzie jest mobbing często też.
Tak. W pracy też dochodzi do molestowania czy mobbingu. W wielu y, obszarach społecznych jesteśmy narażeni na różne formy przemocy, nie tylko taką najprostszą, że po prostu ktoś cię pobije.
Warto zwracać na to uwagę, nie tylko kiedy wam się dzieje krzywda, ale kiedy komuś ko-, obok wa-, was się dzieje krzywda.
Tak, warto też zaznaczyć, że na przykład zmuszanie do picia alkoholu czy do brania narkotyków jest też formą przemocy.
Tak, i to bardzo zło, bo pamiętajcie o tym, jakie konsekwencje ze sobą to niesie uzależnienie kogoś od tych czynności.
Przemoc jest tak naprawdę bardzo skomplikowanym, poważnym i istotnym tematem, ponieważ y, psychologicznie powoduje wiele różnych, y, może niekoniecznie schorzeń, ale zaburzeń takich.
Zaburzeń, zostawia ślady na psychice, które potem potrafią dociążyć na umy-, na umyśle ofiarze przez lata i psuć jej życie dorosłe tak naprawdę.
Tak, takie blizny często na psychice są bardziej szkodliwe niż te blizny fizyczne, które mamy na sobie i przeszkadzają później w życiu.
Mhm.
Pojawiają się takie rzeczy jak stres pourazowy, jak psychiczne wycieńczenie, jak zamknięcie w sobie, izolacja od społeczeństwa.
Tak, jest. Mhm. Na pewno osoby, które są pokrzywdzone, nie czują się odpowiednio wyposażone do tego, żeby funkcjonować w codziennym życiu reszty społeczeństwa. Wielu z nas oczywiście miało kontakt w swoim życiu z przemocą i to nie tylko w rodzinie, ale też w szkole. Ja osobiście miałem członka rodziny, który spędził trzy lata w więzieniu właśnie przez przemoc w rodzinie.
Tak, i kiedyś tak naprawdę o tym problemie się nie mówiło, nie za bardzo było miejsca, gdzie można się udać po pomoc. Problem ten był takim tabu, było milczenie często i jakiekolwiek szukanie też pomocy było źle postrzegane. Teraz czasy się zmieniły, ludzie zaczęli rozmawiać o swoich uczuciach, zaczęli rozmawiać o swoich problemach, nie boją się szukać pomocy, co jest bardzo dobre.
I my chcemy do tego dołączyć. Chcemy, żebyście wiedzieli o tym, że są specjalne miejsca.
Mhm.
To nie jest wstyd przyznać się, że w domu e, dzieje się tak, jak się dzieje, bo najważniejsi jesteście wy i to, co w sobie macie.
Tak. Także miejcie swoje wartości, nie bójcie się zmieniać świata na lepsze.
Kochajcie siebie i dbajcie o siebie, żeby wam się dobrze wiodło.
Tak, także wielkie dzięki, że obejrzeliście ten materiał.
Tak, trzymajcie się ciepło i jest...
No i mam nadzieję, że coś dobrego z niego wynieśliście, bo się staraliśmy dać wam coś dobrego.
Tak, w komentarzach zostawiajcie hashtag stopprzemocy, jeżeli jesteście z nami.
Mhm.
Jeżeli nie, to chociaż prosimy was, żebyście pilnowali siebie.
Tak, i też nie wyzywajcie tam ani, ani...
Siebie nawzajem. Ani nas.
Tak, chodziło mi bardziej o to, żebyście nie wyzywali ani jednej, ani drugiej strony, bo i nie przesądzali sprawy. Nie jesteście sądem, nie jesteście od tego, by sądzić.
Zamiast skupiać się na tej parze, skupiajcie się na tym, że ten problem jest wokół nas, problem, który dotyczy nas wszystkich, czyli tego, że przemoc nas dotyka.
Dobra, pozdro, piona, elo.